Jeśli jesteśmy już w profilu cateringu, możemy zapoznać się z jego ofertą. Znajdują tu się wszystkie informacje, które pozwolą nam ocenić, czy dany catering nam pasuje. Widzimy, że catering Healthy Food oferuje kilkanaście rodzajów diet, między innymi dietę Fit, która będzie takim odpowiednikiem diety standard. Każdy rodzaj diety możemy rozwinąć i przeczytać o niej więcej, dowiedzieć się, jakie są dostępne warianty tego rodzaju diety i dostępne kaloryczności. Nas interesuje dieta Fit, która, tak jak jest napisane, została zaprojektowana dla tych, którzy po prostu chcą zdrowo się odżywiać. Mamy dostępne dwa warianty, 3 posiłki i 5 posiłków i 4 dostępne kaloryczności. Po przejrzeniu opisów rodzajów diet możemy przejść do przeczytania menu. W tym miejscu jest opcja zaznaczenia menu, której diety chcemy zobaczyć. Sprawdzamy, czy zaplanowane posiłki nam odpowiadają, ale też dobra wiadomość jest taka, że nawet jeśli któryś z posiłków nie będzie nam odpowiadał, to akurat ten catering umożliwia podmianę posiłków po złożeniu już zamówienia. Przechodzimy do opinii. Możemy przeczytać ogólne opinie, ale również na temat konkretnej diety, która nas interesuje. Przechodzimy do galerii i w galerii możemy zobaczyć, jak wyglądają posiłki, a także poniżej znajdują się opcje dostawy i miasta, do których dowozi dany catering. Jeśli jesteśmy zdecydowani na zamówienie, wystarczy tutaj w tej polu szybkie zamówienie ustawić wszystkie interesujące nas dane, ustawić ilość dni. My jesteśmy akurat tu zainteresowani jednym dniem takim testowym, ale im dłuższe zamówienie, tym większa zniżka w większości cateringów. Zamawiamy zestaw za 65 zł. Klikamy zamów i przechodzimy do kalendarza.